Cześć wszystkim, z tej strony Berejczyk. Słuchajcie, dzisiejszy podcast jest takim podcastem trochę, hmm, powiedziałbym, pewnym wyzwaniem dla mnie, bo z jednej strony staram się trochę puścić wodze fantazji, chociaż nie chcę się bawić w proroka, ale z drugiej strony myślę sobie, że jest to taki temat, który jest dosyć ważny dla samych Świadków Jehowy. Otóż już kilka razy spotkałem się podczas rozmowy z Świadkami Jehowy na temat przyszłości z takimi poglądami, że no, teraz jak Trump jest prezydentem, to wszystko się zacznie. Zacznie się wielki ucisk. I powiem wam szczerze, że to mnie trochę zaskoczyło, bo z jednej strony rzeczywiście trzeba przyznać, że prezydent Donald Trump jest, jest niecały miesiąc prezydentem największego mocarstwa światowego, czyli Stanów Zjednoczonych. I to, co robi, bardzo często wprowadza w osłupienie nawet najbardziej mm, doświadczonych politologów, polityków, ekonomistów i tak dalej. Jego forma ekspresji, przekazu jest czymś, z czym się do tej pory nie spotkali i rzeczywiście daje to takie wrażenie, że no, że nie wiadomo, co może nas spotkać tak naprawdę. Ja sam przyznam szczerze, że czytając pewne jego wypowiedzi na temat Ukrainy, prezydenta Zełenskiego, Rosji, Putina, no byłem mocno zaskoczony. I pomyślałem sobie, drodzy, że hmm, to jest bardzo ciekawe, bo rzeczywiście jest to prezydent, który próbuje, słuchajcie, czy nie próbuje, on po prostu wywraca stolik. Wywraca stolik w sposób całkowity, zmienia narrację samych Stanów Zjednoczonych. To jest coś, co jest bardzo ważne, biorąc pod uwagę, że jeżeli chodzi o Świadków Jehowy, pamiętajcie, że macierz Świadków Jehowy, główna kwatera, większość wyznawców, historia pochodzi właśnie ze Stanów Zjednoczonych. Także obecna narracja tego, co się dzieje, jest rzeczywiście dla, dla nich bardzo często takim czymś, co myślę, że jest tak, takim samym triggerem jak sam COVID, jako zaraza, że no teraz się zacznie zmagania Króla Północy z Królem Południa. I o tym dzisiaj, słuchajcie, chciałem porozmawiać. W ogóle chciałem się zmierzyć z tym tematem geopolitycznym. Nie mam tutaj dużego doświadczenia, to są tylko i wyłącznie moje przemyślenia. Dlatego od razu mówię, że jeżeli się ze mną nie zgadzacie, to super, piszcie, co myślicie na ten temat wy. Ale pomyślałem sobie, że warto może sobie, warto może się z tym tematem zmierzyć. Warto do tego podejść, bo Wszystkie religie, które gdzieś tak są bardzo mocno, jak świadkowie Jehowy, religiami, które bazują na takim strachu, na niepewności jutra, to dla nich takie czasy, jakie są dzisiaj, czyli czasy przełomu, czasy, które powodują, że stary porządek się kończy i nowego jeszcze nie ma, a jesteśmy w procesie, no właśnie, w procesie kształtowania się tak naprawdę, jest młynem na wodę, słuchajcie, tak szczerze powiedziawszy. Ja wam tylko powiem taką jedną rzecz. Zobaczcie sobie na początek Świadków Jehowy jako organizacji, czy badaczy Pisma Świętego. Tak naprawdę rok tysiąc dziewięćset czternasty, pomimo tego, że był źle interpretowany, czyli że miał to być rok, kiedy wszystko się zakończy, później to był rok, który miał przyjść Chrystus, był początkiem wybuchu pierwszej wojny światowej. I teraz bardzo wielu badaczy Pisma Świętego uznało to, że okej, może żeśmy nie wszystko rozumieli, ale jednak mieliśmy rację to, co do pewnych dat. Rok czternasty był rokiem bardzo, bardzo ważnym. I był to rok, który do dzisiaj w takiej, wiecie, dogmatyzmie Świadków Jehowy jest rokiem bardzo ważnym. To jest rok pokolenia, pokolenie roku czternastego, rok czternasty, potem przyjście Jezusa w roku dziewiętnastym niby, żeby przejrzeć sobie i tak dalej. Jakimś dziwnym trafem zupełnie już później pomijają rok trzydziesty dziewiąty, czterdziesty piąty i wiele innych lat, które także miały ogromne znaczenie, bo mówiły o latach drugiej wojny światowej tak naprawdę, czyli jeszcze większego pogromu, jeszcze większych zniszczeń, jeszcze większej ilości zabitych ludzi tak naprawdę, niż to miało miejsce podczas pierwszej wojny światowej. I to jest, słuchajcie, bardzo, bardzo ciekawe. Ja <coughs> przepraszam za mój głos, ale mam jakiegoś wirusa od roku, o, przepraszam, od miesiąca i ten, no nie jestem w stanie się pozbyć, słuchajcie, tego problemu z gardłem. Mam nadzieję, że w końcu mi się uda. No i teraz mamy, słuchajcie, sytuację, która, jak posłuchamy sobie ludzi, którzy nie są specjalnie religijni, nie mają nic wspólnego z Świadkami Jehowy, tylko mówimy o politologach, o futurologach, o ekonomistach, to żyje, nawet, nawet wy, drodzy, chyba widzicie, że coś się zmienia. I zmienia się. Z punktu widzenia historycznego zmienia się. Monopol Ameryki powoli, powoli ustępuje. Następuje przetasowanie. Prawdopodobnie będzie to dwuwładza, czyli oligopol pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i ich sojusznikami, a tak zwanym BRICS-em, czyli potęgą azjatycko-rosyjską, jak zwał, tak zwał, wschodnią, potęgą, która także już powoli się kształtuje. Monopol Stanów Zjednoczonych powoli się kończy i Ameryka zdaje sobie z tego świetnie sprawę. Następuje bardzo silny wzrost w krajach azjatyckich i my o krajach azjatyckich wiemy bardzo niewiele. O krajach azjatyckich mówi wam bardzo niewiele sama, sam J W kropka org, ponieważ jest ich tam bardzo mało. Kiedy pomyślicie sobie o takich Indiach czy Chinach na przykład, to tam właściwie świadków Jehowy nie ma. Po prostu nie ma. W Indiach na jednego świadka przypada dwadzieścia pięć tysięcy mieszkańców. To jest po prostu hmm, bło-, wiecie, pro-, procent błędu. Więc jeżeli Stephen Lett, członek ciała kierowniczego, ma rację, że żyjemy w ostatnich dniach, dni ostatnich, dni ostatnich, dni ostatnich, no to niespecjalnie udało się to ogłaszanie Królestwa Bożego w Indiach na przykład, bo tam właściwie większość, większość, zdecydowana większość Hindusów nigdy nie słyszała nie tylko o Chrystusie, bo to swoją drogą, a już tym bardziej o świadkach Jehowy i ich dogmacie. To znaczy, że dziewięćdziesiąt parę procent Hindusów nigdy, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięć procent Hindusów nigdy nie słyszało o świadkach Jehowy, a dziewięćdziesiąt parę procent słyszało o Jezusie na poziomie ogólnego chrześcijaństwa. Rozumiecie to? Podobna sytuacja jest w Chinach. W Chinach yy, tylko kilka procent jest chrześcijanami. Świadków Jehowy na temat Chin właściwie nie wiemy nic. Po prostu świadków Jehowy w Chinach nie ma. A mówimy o dwóch najbardziej licznych mm, ludnościowo yy, krajach na świecie, Indie i Chiny. Ja już nie mówię o całej Azji, czyli Bangladesz, Pakistan, wiecie, można by mnożyć. Ogólnie rzecz biorąc, świadkowie Jehowy, jeżeli są naprawdę religią prawdziwą, to muszę przyznać, że w krajach, które nie są chrześcijańskie, całkowicie polegli. No ale nie o tym dzisiaj chciałem. Chciałem o tym, że te kraje budują bardzo silną koalicję BRICS i ta koalicja, drodzy, może być zaczynem pewnej dwuwładzy na świecie. Czy tak będzie, czy nie, czas y, pokaże. I teraz ja powiem bardzo jasno i otwarcie. Ja nie wiem yy, i nie będę się bawił w proroctwa, bo teraz jak wpiszecie sobie na YouTubie Trzecia wojna światowa, to zobaczycie masę, masę podcastów, yy, wywiadów, kanałów, które mówią trzecia, ja już nie mówię nawet o jasnowidzach typu pan Jackowski, yy, tylko wszyscy mówią o trzeciej wojnie światowej. I to jest najgorsze, mają trochę w tym wszystkim racji. To znaczy, że jeszcze trzecia wojna światowa pełnoskalowa nie ma i daj Boże, żeby nie była, ale Następuje pewne przebiegunowanie świata. I z tym przebiegunowaniem świata to jest tak, że jak popatrzycie sobie na historię, to to przebiegunowanie zawsze występuje albo poprzez dyplomację, albo przez wojnę. Jeżeli dyplomacja zawodzi, wchodzi w grę wojna. I tak na przykład było, jeżeli chodzi o Ukrainę. Tam się pewne formy komunikacji skończyły i nastąpiła forma e, wojny. Bo wojna, drodzy, to nie jest nic innego, jak tylko i wyłącznie forma negocjacji, ale taka bardziej brutalna. Każda wojna to jest inwestycja, a każda inwestycja musi się zwrócić. Pamiętajcie o tym. Także wy, wszyscy młodzi drodzy, którzy mnie słuchacie, bo w tym przypadku akurat zgadzam się z świadkami Jehowy. Patriotyzm jest z jednej strony słuszną rzeczą, ale bardzo często jest nadużywany i wykorzystywany przez rządzących do tego, żeby załatwić waszymi rękoma swoje interesy. Ja tu nie jestem absolutnie żadnym wyjątkiem, bo jak sobie poczytacie do prostego chłopa wiersz naszego wieszcza Tuwima, to zobaczycie, że, pewien, że pewna wzorzec się powtarza. To znaczy, wojna jest inwestycją. Rządzący, którzy decydują się na wojnę, mają nadzieję, że zwrot z tej inwestycji będzie większy, ale jest to inwestycja bardzo wysokiego ryzyka. To są takie akcje bardzo wysokiego ryzyka. Wysoka prawdopodobieństwo zwrotu, ale też wysokie ryzyko. Problem polega na tym, że to wy płacicie największą cenę. I teraz jesteśmy właśnie w takim momencie. W momencie, kiedy następuje ustalanie nowego porządku. I nie chodzi tylko o Ukrainę. Ukraina jest deserem w tym wszystkim. Chodzi o ogólnie ustawienie nowego porządku. I dlaczego o tym wszystkim mówię? Bo nie zamieniam się w kanał, wiecie, futurologiczno-polityczny, ale chodzi o to, że dla organizacji, dla religii typu Świadkowie Jehowy taka sytuacja to jest młyn na wodę. Dlaczego? Bo świadkowie Jehowy bardzo często powtarzają o zmaganiach Króla Północy i Króla Południa, czyli Rosji, Chin i Stanów Zjednoczonych. I bardzo często mówią tak, świadkowie Jehowy są prześladowani w Rosji, więc to jest Król Północy. Bo zawsze zmagania Króla Północy i Króla Południa dotyczyło tych mocarstw, gdzie lud Boży był yy, prześladowany. No i Rosja jest takim krajem. Chiny są takim krajem. Bo w jednym kraju i w drugim świadkowie Jehowy nie mają racji bytu. Oczywiście bardzo wielu innych religii chrześcijańskich też nie ma tam racji bytu, ale to już jest jako przy okazji. Świadkowie Jehowy nie mają tam racji bytu.
I dlaczego o tym mówię? Bo drodzy, jak patrzycie sobie na historię na przykład yy, początków Świadków Jehowy, znaczy właściwie badaczy Pisma Świętego, a później Świadków Jehowy, to zawsze wojny, niepokoje społeczne i zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany powodują, są niesamowitym nawozem dla tych religii. I teraz czasami czytam sobie, że o, świadkowie Jehowy niedługo muszą upaść, Norwegia to upadną, to tamto upadną. Hm. Drodzy, obawiam się, że nie. Żyjemy w czasie, gdzie nastąpi bardzo wiele zmian. Bardzo mam nadzieję, że nie nastąpi pełnoskalowa trzecia wojna światowa, która także dotknie Europę, ale takiego ryzyka wykluczyć się nie da. A to z kolei powoduje, że religie, które mają bardzo mocne korzenie związane z fatalizmem, z końcem świata, rosną jak na drożdżach. I nie myślcie sobie, że Świadkowie Jehowy urośli dlatego, że Rutherford w roku trzydziestym pierwszym zmienił nazwę z Badaczy Pisma Świętego na Świadkowie Jehowy. Tak naprawdę prawdziwym nawozem na wzroście Świadków Jehowy była druga wojna światowa. Bo to właśnie ta sytuacja spowodowała, że ludzie, jak to mówią, jak trwoga, to do Boga, lgnęli do takich rozwiązań, takich religii. I obawiam się, że niestety sytuacja geopolityczna, a właściwie niepewność, która będzie rosła, spowoduje, że no właśnie trzecia wojna światowa, drodzy, może wystąpić. Możemy być świadkami czegoś, czego świadkami byli nasi dziadkowie, nie rodzice. I o co modliliśmy się, myśleliśmy, że już nie nastąpi. Konflikt globalny z zaangażowaniem wielkich sił. Takie wojny, drodzy, nigdy nie powstają z dnia na dzień. I to jest trochę tak jak z małżeństwem. Kryzys w małżeństwie, rozwód zawsze jest poprzedzony sygnałami. Tylko głupiec nie czyta tych sygnałów. Ja bym, tak stwierdzam sobie, nie chciał być takim głupcem. Uważam, że to, co się obecnie dzieje na świecie, to, co widzimy, jest preludium do czegoś znacznie, znacznie gorszego i większego. I miałem taką pogawędkę z czatem G P T, moim przyjacielem. Poprosiłem go o takie zebranie ogólnie wszystkich proroctw biblijnych, nie, nie tylko dotyczących trzeciej wojny światowej. Drodzy, no i niestety to, to, co mi wypluł, było dosyć miażdżące, ale bardzo spójne. To znaczy, że My jako ludzie żyjemy w pewnych cyklach. Tak jak mamy cykl narodzin i śmierci, mamy cykl pokoju i wojny. I my przez bardzo, bardzo długi czas żyliśmy w cyklu pokoju. To było takie Pax Americana. E, czyli po drugiej wojnie światowej wyłonił się jeden zdecydowany lider w postaci Stanów Zjednoczonych Ameryki, który, któremu udało się zdominować, nie zawłaszczyć, ale zdominować cały świat. I w historii znamy już takie, takie sytuacje. To był Pax Romana, czyli kiedy Cesarstwo Rzymskie w większości rządziło całym rejonem basenu Morza Śródziemnomorskiego i Europą. I wtedy był tak zwany złoty wiek Pax Romana. Później nastąpiło taki barbarzyńców, nastąpiła walka o władzę, nastąpił podział Cesarstwa Rzymskiego na wschodnie i zachodnie, ale ogólnie rzecz biorąc później nastąpił okres chaosu w rejonie Europy i także basenu Morza Śródziemnego. Pax Romana się skończył, ale w okresie Pax Romana ludziom żyło się po prostu najlepiej. Dlaczego? Bo było, najbezpie- bo było najbezpieczniej. I my po drugiej wojnie światowej żyliśmy w okresie Pax Americana. Najpierw Europa Zachodnia, później także my jako Europa Środkowo-Wschodnia też do tego bezpiecznego kręgu weszliśmy. Żyliśmy w okresie dobrobytu, prosperity, a przede wszystkim spokoju. Sami sobie tworzyliśmy problemy, ponieważ z zewnątrz problemów jako takich nie było. Unia Europejska, co by o niej nie mówić, dobrobyt, wolne granice, strefa Schengen. Żyło nam się jako Europejczykom dobrze, także Polakom. I tutaj muszę powiedzieć, że oczywiście jako Polska byliśmy bardzo często pod wpływem krajów niemieckich i tam innych, ale mimo wszystko popatrzymy sobie na nasz wzrost i ukraiński na przykład, który nie był nigdy w Unii Europejskiej, no to mieliśmy ogromny skok, ogromny skok. I teraz, drodzy, dlaczego o tym mówię? Bo mam dwójkę synów, nastolatków i wiem, że oni w moim wieku będą żyli w zupełnie innym kraju, w zupełnie innych czasach i w innych warunkach. Jakich? Tego nie wiem, ale wiem, że innych. Wiem, że im się wydaje, jako młodym ludziom, że to, co mają, będą mieli cały czas, ale ja wiem, że tak nie będzie. I wy, drodzy, też to wiecie, podświadomie, podskórnie, wy to wiecie, że nasze dzieci, kiedy będą w naszym wieku, będą żyły w zupełnie innych realiach. Jakich? Tego nie wiem. Czy będą to realia po wojnie? Też tego nie wiem. Nie będę się bawił w proroka ani w wieszcza.
Ale też nie mogę udawać, że nie można wykluczyć tego, że konflikt zbrojny na Ukrainie, na Tajwanie, na Bliskim Wschodzie spowoduje reakcję łańcuchową, która zakończy się konfliktem zbrojnym, a przy obecnej technologii może być naprawdę bardzo, bardzo różnie. Jeżeli tak będzie, to będzie to młyn na wodę dla organizacjach, dla organizacji jak Świadkowie Jehowy, bo naprawdę kwestia Norwegii, wykluczeń, molestowań seksualnych, to wszystko, drodzy, będzie nie miało, nie będzie miało żadnego znaczenia w obliczu zagrożenia. Zagrożenia. A myślę sobie, że w ciągu tego roku, dwa tysiące dwudziestego piątego, szóstego, dwóch, roku dwóch lat, albo dojdzie do pełnoskalowej trzeciej wojny światowej, albo nie. Nie wiem tego. Czytam sobie czasami, tak jak mówię, poprosiłem czyta G P T, żeby mi zebrał takie te wszystkie, wiecie, tych proroctwa, tych wieszczy, oprócz y, samego pisma. I myślę sobie, że prawda jest taka, prawda nas, ludzi, że my żyjemy w pewnych cyklach. I czy nam się to podoba, czy nie, te cykle zawsze następują po sobie, bez względu na to, jaki jest bardzo zaawansowana technologia, bez względu na to, jak bardzo byśmy chcieli żyć w pokoju, my i nasi potomkowie, ziemię nachodzą cykle. Jest czas wojny i czas pokoju, czas płaczu i czas śmiechu, jak mówił e, kaznodzieja. Myśmy żyli w czasach pokoju, tak naprawdę. One te czasy miały swoje problemy, miały swoje wyzwania, ale to były czasy pokoju. Czy my i nasze dzieci w ciągu najbliższych dziesięciu, piętnastu, dwudziestu lat będziemy żyli w czasach pokoju? Szczerze mówiąc, wątpię. Bardzo mocno wątpię. Bo nie mam ku temu przesłanek. Wydaje mi się, że następuje przebiegunowanie Ziemi, jeżeli chodzi o władzę, i bardzo często takie rzeczy dzieją się niestety za pomocą narzędzi, które są najmniej przyjemne, czyli za pomocą wojny. Bo wojna, drodzy, też jest narzędziem negocjacji, kiedy dyplomacja zawodzi. Pamiętajcie o tym. Wojna jest narzędziem negocjacji, gdy dyplomacja zawodzi. To są, uważam, bardzo ważne słowa. Wojna jest formą inwestycji, która nie zawsze się wraca, zwraca. Jest wysokokosztowa, bo nawet rządzący chcą mieć kim rządzić, ale mimo wszystko jest dopuszczalna, jeżeli dyplomacja zawodzi. I w takiej właśnie sytuacji obecnie, uważam, jesteśmy my jako Europa, my jako świat.
Jeżeli niestety dojdzie do pełnej eskalacji, a nawet jeżeli nie dojdzie, będzie podsycany strach przez media, to świadkowie Jehowy niestety będą rosnąć, ponieważ będą dostawali z zewnątrz, z zewnątrz e, pożywkę dla swojej formy narracji, czyli narracji strachu i niepewności. I teraz wracając do Księgi Daniela. Drodzy, ja uwielbiałem Księgę Daniela. Posąg, zmagania Króla Północy z Królem Południa. W ogóle Daniel miał tyle wizji niesamowitych. I powiem wam tak. Ja bym bardzo chciał, jako chrześcijanin, żebyśmy żyli wszyscy w pokoju. Żeby wszystkie kłamstwa korporacji, sekt, korposekt takich jak Świadkowie Jehowy wypłynęły na światło dzienne, ale zdaję sobie sprawę też z tego, że tego typu korposekty rosną jak na drożdżach w okresach, jaka jest przed nami. W okresie niepewności, w okresie destabilizacji politycznej, w okresie być może i wojny, bo historia pokazuje Świadków Jehowy, że pomimo wielu nietrafionych proroctw, fałszywych mesjaszy w postaci Rutherforda czy Russella, w momencie, kiedy na świecie panował zamęt, tego typu organizacje rosły jak na drożdżach, karmiąc się, karmiąc się ludzkim strachem, lękiem i chęcią ochrony. Więc yy, tak to widzę obecnie. Tak to widzę, jeżeli chodzi o kwestie najbliższych lat. Pomimo miażdżących, miażdżących dowodów na Norwegii, w Norwegii, pomimo wielu spraw w U S A, większość szeregowych świadków Jehowy nigdy się o tym nie dowie. Natomiast wielu szeregowych świadków Jehowy będzie podsycała swój strach tym, co się dzieje na świecie, a w najbliższych latach, drodzy, nie możemy się spodziewać, że na świecie zapanuje spokój. Jesteśmy w trakcie kolejnego, następnego przebiegunowania, ustalania nowych granic między największymi mocarstwami. Monopol Stanów Zjednoczonych właśnie się kończy. Prawdopodobnie, być może nie, ale prawdopodobnie jesteśmy świadkami tworzenia się oligopolu, czyli podzielenia sobie świata pomiędzy kilku, dwóch, trzech rządzących. Ameryka niechętnie oddaje swój monopol, ale być może będzie zmuszona ten monopol oddać i dogadać się z innymi krajami, które urosły w ciągu ostatnich dwudziestu trzydziestu lat do takiego stopnia, że Ameryce po prostu się nie opłaca walczyć o taki przyczółek, jakim jest Europa czy Bliski Wschód. Nie wiem tego, Przesłuchałem bardzo dużo podcastów z ludźmi mądrzejszymi od siebie i dalej twierdzę, że po prostu tego nie wiem. Tutaj musimy się zdać na tak zwaną opatrzność Bożą, kto jest wierzący, a kto nie jest wierzący, po prostu zdać się na los, który po raz kolejny zamachał, machnął kołem fortuny i tworzy się właśnie nowe układy, nowe relacje. Tworzy się, drodzy, coś, czego jeszcze nie jesteśmy w stanie określić, ponieważ wchodzimy w najbardziej dynamiczny okres tworzenia się, a także najbardziej bolesny. I przepraszam Was, jeżeli ten podcast jest taki filozoficzny, ale myślę sobie, że jest to bardzo ważne, bo zmagania Króla Północy z Królem Południa jest coś, o czym słyszę od, od dzieciństwa. Księga Daniela jest jedną z najbardziej ulubionych ksiąg Świadków Jehowy. I mam takie wrażenie, że obecny czas, który nadejdzie, nie COVID, ale ten czas, rzeczywiście może być wodą na młyn, nie tylko dla Świadków Jehowy, ale dla wielu, wielu religii, sekt, które budują swoją pozycję wśród wiernych na strachu. Po prostu na strachu. Bo niestety może się zdarzyć, że w ciągu najbliższych kilku lat ten strach będzie nam towarzyszył. Drodzy, nie dajcie się strachowi. Pamiętajcie, że my żyjemy w cyklach historycznych jako ludzie, jako społeczeństwa i właśnie jesteśmy świadkami kolejnego cyklu, który nadejdzie, bo musi nadejść. I to, czy on będzie gorszy, czy lepszy, to dopiero czas pokaże, ale prawda jest taka, że to, gdzie my jesteśmy, nasze społeczeństwo, nasz rozwój także był okupiony ogromną ilością ofiar w latach poprzednich, sto lat temu. Ale jednocześnie warto pamiętać, że przed pierwszą wojną światową społeczeństwo Europy było w rozkwicie. Czy gdyby pierwsza i druga wojna światowa nigdy nie wybuchły, czy to społeczeństwo byłoby lepsze, gorsze? Tego się nigdy nie dowiemy. Na pewno byłoby inne. Ale pamiętajcie o tym, żeby nigdy nie poddać się strachowi, żeby strach nie sparaliżował waszego zdrowego rozsądku i myślenia. Bo nadchodzą dni, miesiące i lata, gdzie strach przed przyszłością będzie czymś, co będzie naszym chlebem powszednim, obawiam się. I może jestem złym prorokiem, może się mylę. Jeżeli się mylę, to kajam się w prochu i popiele. To są tylko i wyłącznie moje osobiste rozkminy, rozmyślania na dzień dzisiejszy. I tak jak mówię, obym się mylił. Obym się mylił. Ale słuchając często swoich bliskich, czytając yy, fora, to widzę, że bardzo wiele osób ma bardzo duże nadzieje związane z tym, co Trump chce zrobić, że jego próby yy, takiego wywrócenia stolika spowodują nadejście wielkiego ucisku, a zaraz po tym Armagedonu, że to już ten czas, to już jest ten czas. Pamiętajcie, drodzy, że żyjemy w cyklach. I kolejny cykl właśnie nadchodzi. I to nie jest nic nowego. Tak było, jest i niestety będzie. Cykle są nam pisane. Jest czas wojny i czas pokoju. Żyliśmy w czasach pokoju. Oby ten czas trwał jak najdłużej, ale wcześniej czy później nastąpi nowe rozdanie. Bo tak zawsze było w cywilizacjach, w historii ludzkiej. Zawsze następuje nowe rozdanie, zawsze następuje przewrócenie stolika. Czy nastąpi to w naszym, za naszego życia, czy naszych dzieci, tego nie wiem, ale wiem, że na pewno nastąpi, bo historia uczy nas tego, że cykle się powtarzają, czy nam się to podoba, czy nie. Tyle ode mnie. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.